Hej! Cześć! Witam was serdecznie, ja jestem Esu, a to jest, moi drodzy, Amnesia Machine for Pigs. Ostatnio w tym ciekawym, jakże niesamowicie let's playu uruchomiliśmy tą tutaj maszynę, która prawdopodobnie z, w, e, w, zwróciła zasilanie. Wymieniliśmy tutaj, proszę bardzo, bezpiecznik, mamy też drugi, a to jest ten spalony, który trzeba wypierdzielić, bo się do niczego już nie nada. Zobaczymy, czy przeleci przez kraty. Ojej, chyba nie da rady. Szkoda. Szkoda. Chciałem pochwalić realizm tej gry, ale... ale jebać. Dobra, zobaczymy, co się w takim razie stało. Co nam to włączyło. Jakie drogi otworzyło. Na razie ciężko stwierdzić, bo tylko słyszymy dziwne odgłosy. To na pewno było... To na pewno było zamknięte. Ja piernieczę, wszystko się trzęsie! I tu mamy zamknięte drzwi, przez które trzeba będzie prawdopodobnie przejść.
Bandaged feet and eyes, small bones in the orchard. I have carried this world on my back with its legs about me. Damn this wretched soul. I am given birth to nothing but machinery.
O, czegoś się nowego dowiadujemy. Że ten narrator, o którym tak często się dowiadujemy, być może nasz bohater również jest tym panem narratorem, stworzył maszynę, która jest pod tym domem, która jest zalana chyba wodą i nie działa, albo działa, albo coś tam znowu i nie działa. I co to oznacza? Że ma straszliwe wyrzuty sumienia i uważa, że jego dusza powinna być przeklęta. Uuu, jii, bum, bum, bum. Ślicznie. Ale zaprzecza temu, że powinna być przeklęta, ponieważ on stworzył tylko maszynę. O god, proszę. A jest, na szczęście. Dobra. Myślałem, że trzeba będzie nieść bezpiecznik stamtąd. Co my tu mamy? Co, co my tu mamy? Co się dzieje? Słuchajcie, co tu się dzieje? Bardzo brzydki dźwięk. Toczenia się beczek. Le parkour. Dobra, zobaczmy, czy się drzwi otworzyły. A, są otwarte. Ślicznie. Uuu! Madre Doloresa.
Spierdalam stąd. O, a to mi się nie podoba. Te drzwi nie powinny być zamknięte. Słyszę jakieś szczury. Aha, kolejne. Oj, dużo tutaj tego zasilania. W ogóle spora piwnica. Dobra, ogarnąć te wstrząsy. Kurwa, co jest? Boże, tam coś jest. Jezu, coś tam chodzi? Eee, nie wiem, o co chodzi. Dobra, może to będzie bezpiecznik. Nie wiem, ale muszę wymienić bezpiecznik. Ja muszę naprawdę wymienić bezpiecznik. Tam jest. Jak się tam dostać? Aha, okej. Niosę, niosę. Niesę, niesę. By, bylebym go nie upuścił. Ciekawe, co byłoby go tak wywalić tam na dół. Ja pierniczę. Bym musiał chyba wczytywać grę. <laughs> Dobra. Ostrożnie położę go. Ale ten można wywalić. Uiii! O. Bum! Dobra, uciekam, zanim się coś stanie. Zejdźmy sobie na dół, zobaczmy, co tam jest. Jest notatka. Von Reichenbach! Pisze o sile odycznej, odyczne, odycznej. Podczas gdy ten ignorant i szarlatan Blawacki peroruje o duszy. Obaj to kretyni. Pomyśli, że jednostka mogłaby usiłować wspiąć się na takie wyżyny, nie brodziwszy uprzednio w wymiocinach i flakach, nie stanąwszy na budowli poskładanej z kości. Przekraczamy właśnie samą barierę śmierci. Moja droga zmarła Lili, dla ciebie jest już za późno, ale obiecuję ci jedno, ocalę nasze dzieci od śmierci. Jeśli trzeba będzie, wyszarpię je ciemności tą cudowną miksturą. Czyżby oni jakąś miksturę robili na nieśmiertelność? Czyżby tak miało to wyglądać? Oj. Tabelka będzie służyła do walki. Okej. No dobra, ale ja chyba nie powinienem tu być, bo już tu byłem. Lecimy na górę. Niesę, niesę, spokojnie. Co to było? Prosto.
Follow us, Papa. We know the way.
Ta, ja mam bezpiecznik. Czujecie się przez to bezpieczniejsze? Ja się boję, że go upuszczę. A jeśli faktycznie go upuszczę? Może go rzucę w potwora.
Hold still, for God's sake, hold still, child. Don't let it get into your eyes. I'm going to rinse it out now. There. It will be fine. You just need to lie down. Enoch, look to your brother. How many times have I told you not to play in the cellar?
Okej, to było dziwne. Dobra, nie wiem, włożę to tutaj, tu będzie bezpieczne. <laughs> Nie, no słuchajcie, nie wiem gdzie iść. Te drzwi są cały czas zamknięte. Tu nie byłem, o!
I told you he'd come.
Dobra, tu jest jakiś safe.
Extraordinary, quite extraordinary. And you built it all. Good God, man, <laughs> you have been busy.
It is wonderful how tragedy focuses the mind.
Na korbkę.
What else was I to do? Fall into grief, pine and fade in my hopelessness? Why not then simply die in that jungle amongst those dead temples?
A o co chodzi cały czas z tym, z tą dżunglą? O. Fallout Vault. Dobra, i mamy tak. Mamy raz. Mamy... Nie wiem. Dźwignię. Mamy wiatrak, który nas wessie. I mamy kolejne drzwi. No dobra. I mamy jeszcze to. Spróbujmy. A, a, da się? Da się? Uff! Nie! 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 No dobra, okej. Dawaj, pełna para, kurna, pełna para! On. Uuu! Uhuhu! Yee! Let's dance! On. On, okej. No, fajnie, fajnie. To było dziwne. Dziwny mechanizm otwierania drzwi. Ale co ja się tam znam? Są zamknięte drzwi. Tu są plany jakiegoś gunwa. A tu jest lampka. Czy tu coś jest w ogóle? Czy tu coś wartego uwagi jest? A, drzwi są. Obroża, kark i pętla. Niech grają fanfary. Times napisał, że to niezwykła okazja. Niechaj chorągiewki pojawiają na ulicach, niech grają fanfary. To dzień dumy dla całej rodziny. To dzień dumy dla twojej rodziny, drogi widzu, że oglądasz ten film. <laughs> Niechaj grają fanfary. No dobrze, jesteśmy w jakimś zamkowej części, co przypomina dość mocno pierwszą amnezję, ale idźmy dalej. O, halo. Hello. Hello, handsome.
I have such visions to share with thee, if my jaw be unshackled and you harvest the crust from my eyes.
Mm. Ja pierdzielę, jakie w ogóle schizowe teksty.
Clean madness that my thoughts and words can unfouled be.
Okej. A, <laughs> ale psiku zrobiłem tej głowie. Dobra, tu coś jest. Tu są drzwi, okej, ale jeszcze tam nie idziemy. Maj, maj, ma. O, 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 ugotowałam dziecko! Ugotowałam dziecko! Nad rzeczką nieopodal krzaczka mieszkała sobie matka dziwaczka. <laughs> Aż przybył na pomoc rycerz z kwadratową głową. No dobra, okej, śpiewy śpiewami. A dlaczego w lustrach się nie odbija mu moja paszczęka? I jest podwórko. Stosujemy najnowsze odkrycia z dziedziny chemii, dodając do paszy niewielkie dawki substancji pochodnych laudanum jeszcze przed rozpoczęciem całej procedury. Ta część pasa jest osłonięta gumą i dobrze oświetlona, by nie budzić negatywnych skojarzeń. Słucham? Zawsze spoko. Wiki do mnie S M S napisała. Dobra. Będę bezpieczniejszy z tymi drzwiami. Uwaga, pompy paliwa. W użyciu są lotne środki chemiczne, które mogą być silnie żrące. Załóż kombinezon ochronny albo giń, sukinsynu. Tak jest. Takie tam pierdolenie. O, czy to świnki? Ta, to świnki. Jedne kochasz, drugie zjadasz. Dlaczego? Dobra. Te drzwi trzeba będzie wyważyć świnią. Podrzućmy świnię! Okej. Dobra, tam zaraz. Na razie pozwiedzajmy tutaj garaż. Bo to taki typowy garaż. Świnki małe, dwa. Widzicie, jak się opiekuje? O, tu nam coś zapisało. Tu nam coś zapisało i jestem bardzo ciekawy co. Mój dziennik. Słodki Boże. Mm. Dobra.
To już wszystko mam za sobą, bo to są jakieś takie wpisy zadaniowe, co można zrobić, czego nie można. To jakaś pompownia paliwa. Widziałem automobile, które pre- prezentowano w fabryce Jar... Jarmacha? Jarhama! I Simona. Ale tutaj wyczuwam inny zapach. Ale co to jest kuźwa za maszyna? To jest do robienia, nie wiem, na drutach? Aha, tu jest jakieś paliwko, którego nie da się uruchomić, bo jest wyssane. Ktoś się wyssał. Czy to ty je wyssałaś? Get out my way. Dobra. Przyznam, że dość ładny labirynt, ale tu dużo, ale tu dużo do czytania. Ciała leżące w wydzielinach. Eee, niechaj świnie kopulują w rynsztokach, póki jeszcze możą. Okej. Jakieś antyświniowe teksty, słuchajcie. Co to jest? Co to jest? Czemu przez to da się przejść głową? Tu się da chyba wyjść, wiecie? Dobra, tu się da wyjść, ale to zaraz to zrobimy. Tu jest zamknięte. Aha, jednak trzeba wyjść. Nie! Nine, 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 nine. Dobra, kucaj, ziomek. Ślicznie. O, ależ tutaj ładne są te fabryki normalnie. Rodem Lovecraft. Co to jest? Co to jest, kuźwa, dynamit? Czy jakieś racice? Obcym wstęp wzbroniony. Punkt infor- informacyjny? Na portierni. No dobrze, okej, ale czemu? <laughs> Chodźmy dalej. Zobaczymy, co czeka nas tam. Tam. Za brzegiem rzeki świat. Za brzegiem rzeki. Obcym wstęp wzbroniony. To jest dowód na to, że obcy już nas odwiedzili. Inaczej po co miałyby być takie tabliczki? Okej. Dobra. Ktoś tutaj kartkę. Plan dostaw. Jak u licha mam wykonać ten przeklęty plan, jeśli nawet podstawowy sprzęt nie spełnia swego zadania? Cholerne, nowomodne ciężarówki. Mogą przejechać tylko ułamek dystansu. Nie mogę kręcić korbą cały boży dzień po to, żeby się w końcu zorientować, że zbiornik jest pusty. Ojej, no nie gadaj, że muszę na cmentarz wejść. Kościół świętego Dunstana. O ja pierdolę. Aha. Aha, rozumiem. Czyli trzeba przestawić ciężarówkę, żeby dojść na kościół.
Come on, Papa. Let's climb this one. I can see more pictures at the top.
<laughs> Jaki akcencik, fajny, normalnie filmowy. Normalnie, słuchajcie, jakiś filmowy akcent, a tych beczek nie da się przesunąć. Więc muszę, będąc grubym, się tu przyciskać.
Dobra, coraz mniej mi się to podoba, wiecie? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Mój dziennik. Kościół połączony z fabryką, to dziwne. A zaiste. Drzwi wokół pompowni są zamknięte, droga blokuje ciężarówka. Okej. Ten kanister może pasować do pompy paliwa, którą widziałem wcześniej. Okej, ale w takim razie po co ten jest kanister? Czy ja mam to zanieść tam, czy może gdzieś tutaj do ciężarówki? Nie, to zdecydowanie nie ma w sobie ani krzty paliwka. Aha. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. To wygląda, jakby to miało tu pasować. Ale nie pasuje! <laughs> Nailed it! Dobra. Wiecie co, chyba to tam zaniosę jednak. Wydaje mi się, że powinienem to to zanieść. Ale cholera wie. Gdzie jest to okienko nieszczęsne? Jeps! Jeps! Dobra, wchodzimy. No, dawaj tam. We... Rzuć tym tam! O! Cholera. Gdzie to spadło? Tu. Dobrze. O, idealnie. Fuj. Nasty. Dziwnie mi się kręci tymi korbami, słuchajcie, naprawdę dziwnie. Może mu muszę po części kręcić. Oj! Co jest, kurwa? Ty, coś tam weszło. Ja pierdolę. A ja zamiast uciekać... What the fuck? No szybciej, Jezus Maria. Jeszcze ta korba nie działa. Świetnie, po godzinie mi się udało. Brawo. Pierdolę, prawie zginąłem. Nie, to było straszne, kuźwa.
Trochę mi to strzaskało psychikę. Takie kręcenie korbą, która nie do końca działa, słuchajcie. O Jezu, Jezu, Jezu. Dobra, wpycham to. Pięknie, weszło. O, ale się cofnął. Dobra, słuchajcie, zanim tam pójdziemy, pójdę jeszcze zobaczyć, co tu jest na końcu. Prawdopodobnie nic, ale warto sprawdzić. Wory. Ze zmęczenia wory pod oczami. No dobra, nic tu nie było. Ale to była fajna akcja. Wow. Cmentarz, tak!
This way, Papa.
Idealne miejsce.
Come and see. Will it hatch? Can we take it home?
Yes, my darlings. Of course we can take it home.
Jakie ma wspomnienia z cmentarza? Tato, czy możemy je zabrać do domu? Oczywiście, kochanie, możemy je zabrać do domu. No dobra, tu nic nie ma. Tu jakieś motocrossy. Tylko. Coś tu. Kto zapalił tą świeczkę? Dobrze, że koleś jest w grobie, a nie poza nim. Dobra. Słuchajcie, tu coś jest. O, jakie fajne symbole. Odwrócony pentagram. Znak zodiaku. Dobra, wbijamy. Tak, wbijamy tu. E, Trzoda i Biblia. Kiedy spał na trawie niczym węże z podziemi otoczyły go druty, które wypełzły mu, wpełzły mu do uszu, stając się jego słuchem. No dobra. To całkiem wyjaśniające. A co znajdziemy w krypcie? Dowiecie się już w kolejnym odcinku. Dokładnie tak. Mam nadzieję, że jesteście na to gotowi, ponieważ ja nie jestem. Ale zaczynamy, a raczej kończymy, a zaczniemy kryptę w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, moi drodzy, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeśli się wam podobało, nie zapomnijcie o kciuku w górę. Będzie to dla mnie super motywacja. Pamiętajcie, kliknijcie. Eee, oraz komentarze, pytania mile widziane, jakieś sprawy do mnie, śmiało. Do zobaczenia, trzymajcie się, buziaki, na razie, cześć, papa, hej. Pa.